Cześć wszystkim, jestem Dan.
A ja Dara. Dzisiaj spróbujemy nauczyć Was układów do trójmiejskiego flashmoba.
Więc mam nadzieję, że coś, coś, coś się uda z nami ogarnąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, pam, pam. I zaczyna się put your hands. I liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, put, put, put your hands up. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tararararam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tararararam. Zaczynamy w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I od lewej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jest pam, pam, lewa. Klik, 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 klik. Coś tam, coś tam, coś tam. Klik, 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 klik. Slajdzik z powrotem. Opieram się i klik, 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 klik. I jest. Raz, pam, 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 pam. Raz, dwa, trzy, cztery. Do środka, na zewnątrz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Do środka, na zewnątrz. Pam, pam. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, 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 hop.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Prawej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Raz, dwa, trzy. Zawijam, zbieram, hop. Odskok. Do przodu. Raz, dwa, trzy. Hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy. Pam. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No, zależy od bitu, gdzie kto się wybierze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Raz, dwa, kółko, kółko. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Hop, hop, hop. Raz, dwa, pam, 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 pam. Hello, hello, idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Hello, hello. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop, hop. Pam, pam, pam. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Pam, pam. Slow, stop. Raz, dwa. Pam, pam, pam. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. Slow, stop. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Pam, pam. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. No, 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 no. Raz, dwa, trzy, cztery. O, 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 o. Raz, dwa, trzy, cztery. G, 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 G. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Zaczynamy w prawą stronę i robimy jakby takie małe ósemki. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, pam, pam, pam.